O zdrowiu, równowadze w życiu zawodowym i rodzinnym oraz sukcesie w każdej dziedzinie rozmawiały w piątek piętnastego listopada uczestniczki i nieliczni uczestnicy zorganizowanego po raz pierwszy przez Łomżyńską Radę Kobiet Forum Kobiece Drogi. Wydarzenie zgromadziło kobiety z różnych środowisk, które spotkały się, aby dzielić się swoimi doświadczeniami, inspirować nawzajem i dyskutować na temat ważnych aspektów kobiecego życia.
Pierwsze Łomżyńskie Forum Kobiece Drogi okazały się sukcesem. Ta frekwencja i odpowiedzi na nasze zaproszenia przerosły nasze oczekiwania, ale to tylko pokazuje, że taka forma też spędzania czasu i taka forma też integracji jest po prostu w Łomży potrzebna. Kobiety w Łomży potrzebują tego, by wspólnie ze sobą pobyć, by porozmawiać na ważne tematy, jakimi są zdrowie, równowaga, ale także ten sukces, którymi dzielą się i tymi dobrymi praktykami są tutaj właśnie w stanie się podzielić. Dlatego myślę, że ja jestem pełna optymizmu, że jest to pierwsze, ale nie ostatnie i dopiero zaczynamy tak naprawdę swoją przygodę, ale rzeczywiście mnóstwo merytorycznej treści, mnóstwo przestrzeni na rozmowę, na kontakty, na interakcje i to jest, myślę, że ogromna wartość dodana tego przedsięwzięcia.
Organizatorem forum była Łomżyńska Rada Kobiet wspierana przez prezydenta Łomży oraz Fundację Anny Rytel i Okręgową Spółdzielnię Mleczarską w Piątnicy. Celem wydarzenia było stworzenie przestrzeni do rozmowy o kobiecym punkcie widzenia świata, zachęcenie do aktywności w różnych obszarach życia oraz zwrócenie uwagi na kluczowe elementy takie jak zdrowie fizyczne i psychiczne, budowanie wiary w siebie oraz swojej sprawczości.
Łomżyńska Rada Kobiet powstała w marcu tego roku i już, tak jak widzimy, właśnie prężnie działa, integrując środowiska, ale też tworząc tego typu wydarzenia. Mamy mnóstwo planów. Oczywiście nie możemy zapominać o tym, że jesteśmy ciałem opiniodawczo-doradczo-konsultacyjnym, więc naszym zadaniem też jest opiniowanie, doradzanie prezydentowi miasta Łomży w zakresie właśnie tutaj tej polityki, która mogłaby wesprzeć kobiety w różnego rodzaju obszarach. Natomiast mamy mnóstwo planów, które chcemy po prostu też właśnie to wsparcie kobietom w Łomży dawać.
Tak duże wydarzenie w pierwszym roku funkcjonowania, czyli Łomżyńskie Forum Kobiece Drogi, pokazujące jak, jaka jest determinacja wśród pań do tego, aby odgrywać coraz bardziej istotną rolę w funkcjonowaniu w naszej lokalnej społeczności. Bardzo mnie to cieszy, ponieważ kobiety wnoszą wielką wartość do życia społecznego w naszym mieście. Co więcej, kierują większością naszych jednostek. To kobiety są w większości e, tymi osobami, które kierują naszymi miejskimi jednostkami.
Jestem ogromnie dumna, że zostałam partnerem strategicznym tak historycznego wydarzenia, jakim jest pierwsze forum, Łomżyńskie Forum Kobiece, Kobiece Drogi.
W dniu dzisiejszym spotkało się bardzo dużo kobiet w tak małym mieście i w tak doniosłym otoczeniu. Kobiet, które kroczą swoją drogą, drogą, którą łączy jeden mianownik. Siła, determinacja, inteligencja, a przede wszystkim wrażliwość. Kobiety jesteśmy wspaniałe. Wspierajmy się nawzajem, a przede wszystkim czerpmy z siebie inspirację.
Wśród gości wydarzenia były między innymi marszałek Senatu Małgorzata Kidawa-Błońska czy posłanka Alicja Łepkowska-Gołaś.
Potencjał, który tkwi w kobietach, jest ogromny. Ja w całe życie poznaję wspaniałe kobiety, które mają wspaniałe pomysły, tylko czasami brakuje im śmiałości i odwagi. Dlatego tak ważne są takie kongresy, miejsca, gdzie kobiety mogą poczuć wsparcie innych albo takich, które mają większe doświadczenia, bo ten moment zawahania, czy ja dam radę, czasami przekreśla fantastyczne kariery, które mogłyby być, gdyby kobieta miała to wsparcie i odwagę.
Pokazujemy swoją siłę, pokazujemy to, że się wspieramy wzajemnie. Zresztą sam tytuł tego wydarzenia, Kobiece Drogi, pokazuje nam, jak różne mogą być te drogi i że mamy akceptować to, jakie drogi wybieramy. Jestem bardzo wdzięczna pani marszałek Kidawie-Błońskiej i pani marszałek Niedzieli za to, że zaszczyciły nas swoją obecnością właśnie tutaj i to powiedziały przy wejściu, że są tutaj po to, żeby nas wspierać, wzmacniać i aktywizować, bo to też bardzo ważne, żeby było nas w, w tej sferze publicznej jak najwięcej.
Samorząd województwa podlaskiego reprezentował członek zarządu Jacek Piorunek, który przyznał, że z wielką uwagą przysłuchiwał się trzem panelowym dyskusjom skoncentrowanym wokół haseł droga do zdrowia, droga do równowagi, droga do sukcesu.
To taka płaszczyzna, można powiedzieć, dzisiejsze forum, gdzie kobiety mogą porozmawiać o swoich problemach, o swoich oczekiwaniach. Tutaj przewija się ten element zdrowia, równowagi psychicznej, dróg kobiet do sukcesu, które czasami są bardzo zawiłe. Żeby osiągnąć sukces, czasami trzeba podzielić się swoim doświadczeniem.
Moja kobieca droga to uczucie wolności, akceptacja, rodzina, dzieci, rozwój osobisty, spełnienie, zgoda na wszystkie doświadczenia, zachowanie tożsamości, przyjaciele, muzyka, odkrywanie siebie, pokonywanie barier, taniec, przełamywanie stereotypów, poszukiwania najlepszej wersji samej siebie, siostrzeństwo kobiet i sojusznictwo mężczyzn, mówiły na specjalnym filmie panie z Łomżyńskiej Rady Kobiet, kierowanej przez Marlenę Siok. Pierwsze Łomżyńskie Forum Kobiet Kobiece Drogi okazało się sukcesem, inspirując kobiety z różnych środowisk i inspirując je do dalszej aktywności w życiu społecznym, gospodarczym i politycznym.
Kibicuję, ale będę jeszcze dalej kibicować, jak to wszystko będę dalej działać i rozwijać. Dlatego, że kobieta, tak samo jak i mężczyzna, są bardzo ważne, jakby tworzą jedno cało, tak, łącząc. Natomiast patrząc na kobiety zupełnie bez jakichś feministycznych, tak jakby Poglądach, a jako na kobietę symbol energii, bo kobieta jest, jest tą energią, energia ziemi, to bardzo bym chciała właśnie, żeby rozwijać taka inicjatywa w kierunku pobudzania kobiety jako świadomość, kim oni są, rozwijania tej energii i to oczywiście daje nam kobietom taka kobiecość.
Forum okazało się sukcesem, integrując kobiety i inspirując je do dalszej aktywności społecznej i zawodowej. Mamy nadzieję, że to wydarzenie stanie się początkiem wielu kolejnych inicjatyw wspierających kobiety w regionie. Razem, ramię w ramię, można osiągnąć więcej.